Tomek siedział na plastikowym krześle w poczekalni terminala. Obok niego drzemała Zosia, jego czteroletnia córka, wtulona w za dużą bluzę z myszką Miki. Główkę oparła o jego ramię, co trochę utrudniało mu pisanie SMS-a jedną ręką, ale nie narzekał. Nie wtedy, gdy wreszcie mieli bilety. Ostatnie dwa w ekonomicznej. Dosłownie ostatnie. Rezerwacja przeszła przez ledwie kilka minut temu, po serii nerwowych kliknięć, kiedy system pokazywał, proszę czekać, przetwarzanie płatności. Teraz miał na telefonie potwierdzenie. Lot 4232 do Lizbony, odlot o 13:45, miejsca 28A i 28B. W końcu. Tatusiu, wymamrotała Zosia przez sen. Czy w samolocie będą krakersy? Uśmiechnął się. Może, Zośka. Może będą. A jak nie, to kupimy po lądowaniu. Wiesz, że w Portugalii też mają krakersy? Zosia przez chwilę przetwarzała te słowa przez sen, po czym znów odpłynęła. Tomek westchnął i spojrzał przez duże, zakurzone okno na płytę lotniska. Samoloty startowały i lądowały, ciągnięte przez obsługę, obracane jak wielkie metalowe łodzie w porcie. Pomyślał o tym, jak dziwnie wygląda ich życie z zewnątrz, samotny ojciec, który sam zajął się córką po tym, jak, no właśnie. Ale to nie była dramatyczna historia. Matka Zosi po prostu zdecydowała, że chce być gdzie indziej. Tomek nie miał do niej żalu. Ludzie się zmieniają. A on miał teraz swoją małą ekipę, Team Tata i Zosia, jak nazywała ich pani w przedszkolu. Do bramki podeszli z lekkim opóźnieniem. Zosia szła jak mały pingwin, jeszcze nie do końca obudzona, ciągnąc za sobą plecaczek z pluszowym tygrysem. Kobieta przy bramce spojrzała na bilety, zeskanowała je i powiedziała z lekkim uśmiechem. Miejsca z tyłu. 28A i B prosto i w lewo. Szli powoli przez rękaw, aż w końcu weszli na pokład. Ekonomiczna jak to ekonomiczna, ciasno, ciepło, ludzie już ustawiali walizki w schowkach, dzieci płakały, ktoś głośno rozmawiał przez telefon. Tu jesteśmy, powiedział Tomek, pomagając Zosi wspiąć się na fotel. 28A. Masz miejsce przy oknie, jak chciałaś. Zosia uśmiechnęła się i od razu przycisnęła nos do szyby. Widziałam skrzydło. Jest takie ogromne. Tak, to ono nas uniesie. Magiczne skrzydło, odpowiedział Tomek z teatralną powagą. Zapiął jej pas, a potem swój. Właśnie zamierzał wyjąć z plecaka książeczkę i trochę wody, kiedy poczuł na ramieniu delikatne stuknięcie. Odwrócił się i zobaczył kobietę w garniturze, elegancką, o spokojnym wyrazie twarzy. W ręku trzymała jakąś teczkę i tablet. Była to jedna z pracownic linii lotniczych, nie stewardesa, ale raczej ktoś z zarządu. Przepraszam pana, czy mógłby pan na chwilę podejść do przodu? Zapytała cicho. Chodzi o pańskie bilety.
Coś nie tak? Zapytał, czując znajome ukłucie niepokoju. Wszystko było potwierdzone. Proszę się nie martwić. Chodzi o pozytywną zmianę. Zostawił Zosię z obietnicą, że zaraz wróci. Poszedł z kobietą w stronę wyjścia z klasy ekonomicznej. Zatrzymali się tuż przy przejściu do pierwszej klasy. Panie Tomaszu, jesteśmy dziś świadkami pewnej sytuacji, zaczęła kobieta. Mamy wolne miejsca w klasie pierwszej, ponieważ część pasażerów się nie pojawiła. Pański bilet został oznaczony jako ten, który możemy bez dodatkowych opłat przenieść do przodu. Tomek zmarszczył brwi. Ale ja przecież kupiłem najtańsze miejsca. Tak, ale linia lotnicza ma prawo do tak zwanego wewnętrznego losowania. I dziś to właśnie pan został wybrany. Dodatkowo, wiemy, że podróżuje pan z dzieckiem, więc zaoferowano panu dwie sąsiadujące miejscówki w pierwszej klasie. Tomek spojrzał na nią, trochę oszołomiony. Ale czemu ja? Kobieta lekko się uśmiechnęła. Czasem to po prostu kwestia szczęścia. A czasem ktoś z załogi zauważa, że ktoś inny mógłby dziś wyjątkowo skorzystać na odrobinie wygody. Proszę potraktować to jako gest. Zza jej pleców wyszła młoda stewardesa z nowymi biletami w ręku. Uśmiechnęła się ciepło i dodała. No i? Zosia już ma przy swoim nowym fotelu pakiet krakersów. Powiedziała, że chyba dziś jest specjalny dzień. Tomek nie mógł się nie uśmiechnąć. Dobrze. Specjalny dzień brzmi dobrze. Zosia rozsiadła się na wygodnym, szerokim fotelu w pierwszej klasie, jakby to było jej od zawsze. Dostała kocyk, poduszkę, sok jabłkowy i, o dziwo, małą, papierową koronę z napisem Mała podróżniczka. Tomek usiadł obok niej, jeszcze trochę niepewny, czy to nie jakiś żart. Ale to nie był żart. Samolot wystartował, a oni naprawdę lecieli, z większą przestrzenią na nogi, z miłą obsługą i z maleńką karteczką na stoliku, na której ktoś odręcznie napisał: Miłego lotu, panie Tomaszu. Mała księżniczka jest dziś w dobrych rękach. I choć Tomek nie miał pojęcia, kto zainicjował tę zmianę miejsc, wiedział jedno: nie wszystko w życiu trzeba rozumieć. Czasem wystarczy powiedzieć dziękuję i cieszyć się chwilą. Zosia sięgnęła po krakersa i spojrzała na ojca. Tatusiu? Tak, Zośka? Czy teraz codziennie będziemy lecieć pierwszą klasą? Tomek roześmiał się. A jak myślisz? Myślę, że chyba tak. Lot do Lizbony trwał nieco ponad 3 godziny, ale w fotelu, który można było rozłożyć niemal do pozycji leżącej, czas mijał inaczej. Tomek z zaskoczeniem zauważył, że nie musiał walczyć z wysypującym się z plecaka jedzeniem, ani tłumaczyć się przed sąsiadami, dlaczego jego córka postanowiła śpiewać Mam tę moc w pełnym głosie. W pierwszej klasie wszystko zdawało się miękkie, ciche i przyjazne. Zosia przez większość czasu rysowała kredkami na podkładce, którą dała jej stewardesa, co jakiś czas pytając. Czy już widać ocean?
Tomek uśmiechał się i mówił. Jeszcze trochę. Może przy lądowaniu. Pod koniec lotu znów pojawiła się ta sama kobieta z garniturem, która wcześniej przeniosła ich z ekonomicznej. Podeszła z dyskretnym uśmiechem i spojrzała na Tomka, jakby chciała upewnić się, że wszystko w porządku. Dzień dobry raz jeszcze. Nazywam się Elwira. Zajmuję się obsługą specjalnych pasażerów. Czy lot przebiega spokojnie? Tomek skinął głową. Aż za spokojnie. Trochę się boję, że coś się wyrówna potem, może walizka nie doleci albo dostaniemy rachunek z dopłatą za krakersy w pierwszej klasie. Elwira zaśmiała się cicho. Proszę się nie martwić. Nic nie trzeba dopłacać. I, nie wiem, czy powinno się to mówić, ale ten pomysł z przeniesieniem państwa był mój. Tomek spojrzał na nią zdziwiony. Naprawdę? Ale dlaczego? Byłam dziś rano w terminalu, kiedy pan rezerwował bilety. Słyszałam, jak pan rozmawia z córką. Zrobimy wszystko, żeby polecieć dziś razem. I kiedy pojawiły się dwa wolne miejsca z przodu, to po prostu przyszło mi do głowy, że niektóre małe rodziny zasługują na odrobinę komfortu. Szczególnie takie, które nie robią wokół siebie hałasu. Tomek poczuł, że coś mu się ściska w gardle, więc tylko skinął głową. Elwira po chwili dorzuciła. A poza tym, mam córkę w tym samym wieku. Też śpiewa piosenki z bajek. Czasem nawet o 6 rano. Oczy im się spotkały i przez moment panowała między nimi cicha nić zrozumienia, rodzicielstwo nie wymagało zbyt wielu słów. Po wylądowaniu w Lizbonie, Tomek i Zosia szli powoli przez terminal, przytłoczeni nowym językiem, zapachem morza i gwarem. Zosia trzymała ojca za rękę, a w drugiej ściskała koronę z napisem Mała podróżniczka, jakby to był paszport do nowego świata. Przy wyjściu z lotniska stała starsza kobieta z białym parasolem. Wyglądała trochę jak ktoś z książki o starych przygodach, długa spódnica, buty na niskim obcasie, uśmiech łagodny, choć nieco zagubiony. Rozglądała się, jakby kogoś szukała. Zosia przystanęła i powiedziała. Tatusiu. Ona zgubiła kogoś. Tomek spojrzał na kobietę, potem na córkę. Skąd wiesz? Bo patrzy tak samo jak ja, kiedy nie wiem, gdzie jesteś. Tylko że jej nikt nie przytula. Zanim Tomek zdążył coś powiedzieć, Zosia puściła jego rękę i podeszła do starszej pani. Przepraszam, powiedziała poważnie. Czy pani się zgubiła? Kobieta uśmiechnęła się i spojrzała na nią z czułością. Och, nie, kochanie. Czekam na wnuka. Ale już chyba mnie przegapił. Tomek podszedł szybko, lekko zakłopotany. Przepraszam, moja córka, no cóż, ma czasem więcej odwagi ode mnie. Kobieta zaśmiała się krótko. I dobrze.
Dzieci wiedzą więcej niż my. Mój wnuk przyleciał z Niemiec, ale chyba pomylił terminale. A ja i tak zawsze jestem za wcześnie. Po chwili rozmowy wyszło, że starsza pani nazywa się Maria, jest z Lizbony, ale przez wiele lat mieszkała w Berlinie. Dziś pierwszy raz od dawna miała zobaczyć swojego wnuka, który właśnie skończył studia. Opowiadała o nim z dumą, a Zosia słuchała, jakby to była bajka o rycerzu wracającym z dalekiej krainy. Na koniec kobieta spojrzała na Tomka i powiedziała. Jeśli pozwoli pan, że to powiem, ma pan bardzo uważną córkę. Czasem to większy dar niż dobra szkoła. Uważność. Tego nie można nauczyć. Tomek tylko kiwnął głową. Tego wieczoru, już w małym pensjonacie niedaleko centrum, Zosia jadła kanapkę z pastą rybną i dopytywała. Tatusiu, a czemu ta pani miała parasolkę, skoro nie padało? Może, bo miała taką tradycję? Zastanowił się Tomek. Albo bo to była parasolka szczęścia? Tomek spojrzał na nią i zorientował się, że myśli to samo. Może to nie lot do Lizbony był dziś najważniejszy. Może ani klasa pierwsza, ani krakersy, ani nowe fotele. Może to był dzień, w którym ludzie, czasem nieznajomi, przypomnieli sobie, jak to jest robić coś dobrego, nie oczekując niczego w zamian. Minęły 3 dni od przylotu. Lizbona przywitała ich nie tylko słońcem, ale i delikatnym spokojem, tym, który można poczuć tylko w mieście zbudowanym z pastelowych domów, cytrynowych drzew i piosenek, które słychać z okien. Zosia codziennie chciała jechać żółtym tramwajem numer 28, który skrzypiał na zakrętach, jakby opowiadał historię sprzed 100 lat. Tomek, choć trochę się gubił w wąskich uliczkach, coraz częściej myślał, że w tej podróży coś w nim miękło, jakby znów przypomniał sobie, że życie może być lżejsze. W czwartek poszli do ogrodów Estrela. Zosia biegała między drzewami, karmiąc gołębie suchymi waflami ryżowymi, a Tomek siedział na ławce, notując coś w telefonie. Od kiedy jego była partnerka wyjechała do Kanady, próbował ułożyć wszystko sam. Nie zawsze się udawało. Ale tego dnia, w cieniu cyprysa, pomyślał, że może nie musi mu się udawać cały czas. Wystarczy, że stara się naprawdę. Przepraszam, usłyszał znajomy głos, czy to państwo z lotu do Lizbony? Podniósł wzrok. Stała przed nim Elwira, tym razem bez garsonki, za to w lnianej sukience i z torbą pełną świeżych owoców. Elwira? Powiedział, jakby miał się upewnić, że to nie Fata Morgana. Tak. Mam dziś wolne. Czasem chodzę tu na targ po owoce i do ogrodu po ciszę. I nagle widzę znajomą dziewczynkę goniącą gołębie, jakby to była najważniejsza rzecz na świecie. Zosia przybiegła właśnie wtedy.
Tatusiu, ten jeden gołąb lubi mango. Zatrzymała się i spojrzała na Elwirę. Pani z samolotu. Cześć, Zosiu. Widzę, że dalej jesteś ciekawa świata, uśmiechnęła się. Usiedli razem na ławce. Elwira poczęstowała ich świeżym melonem. Rozmawiali chwilę o niczym i o wszystkim, o portugalskiej kawie, o tym, jak trudno znaleźć cień w południe i jak dzieci czasem uczą dorosłych więcej niż odwrotnie. Przepraszam, że tak pytam, odezwał się nagle Tomek, ale dlaczego pani pracuje w liniach lotniczych? Ma się pani sposób bycia, jakby pani powinna być terapeutką albo nauczycielką. Elwira uśmiechnęła się lekko. Może dlatego, że w samolotach spotyka się ludzi w najdziwniejszych stanach emocjonalnych. Jedni się boją, inni są zachwyceni. Ktoś ucieka od czegoś, ktoś leci do kogoś. To wszystko się czuje. Ja po prostu chciałam być blisko takich chwil. Zosia spojrzała na nią z powagą. To tak jak ja, kiedy ktoś płacze. Też chcę być blisko, żeby się nie bał. Elwira skinęła głową. No właśnie. Zanim się rozeszli, Elwira wyciągnęła z torby coś owiniętego w papier. Podała Zosi. To mały upominek. Dla małej podróżniczki. Myślałam, że już się nie spotkamy, więc kupiłam to jako pamiątkę z lotu. Ale los chciał inaczej. Zosia rozpakowała prezent. W środku była niewielka książeczka Atlas chmur dla dzieci z pięknymi ilustracjami i miejscem na własne notatki. Na pierwszej stronie Elwira napisała: Dla Zosi. Bo niebo nie kończy się nad chmurami. Czasem zaczyna się w środku człowieka. Tomek za nie mówił. Elwira pożegnała się ciepło i zniknęła między straganami. Wrócili do pensjonatu późnym popołudniem. Zosia zasnęła przytulona do książki. Tomek siedział przy oknie i patrzył na zachód słońca. I choć był sam w pokoju, czuł, że nie jest już tak naprawdę sam. Bo niektóre spotkania, nawet przypadkowe, zostają z nami dłużej niż przewiduje plan podróży. Nie wiedział jeszcze, że za pół roku wrócą do Lizbony. I że znów spotkają Elwirę, tym razem nie jako pracowniczkę linii lotniczych, lecz jako przyjaciółkę, która zaprosi ich do swojego domu na wzgórzu. Ale to już była historia, która dopiero czekała, by się wydarzyć.